Junk food, czyli śmieciowe jedzenie. Czym jest, jak wpływa na nasze ciało, czym się różni od fast foodów. Zanim zacznę, zapraszam do zasubskrybowania kanału, naciśnięcia dzwoneczka, oceń, skomentuj, pokaż znajomym, udostępnij, opublikuj. Wrócimy jednak do tematu, czym jest junk food. Oczywiście mm, wszyscy słyszeliśmy o fast foodach, ale czym jest junk food? Czyli to śmieciowe jedzenie. To są tanie, łatwe w produkcji, ale mało za sobą niosące oczywiście dla nas, czyli bardzo ubogie, bardzo dużo zawierające pustych kalorii jedzenie po prostu. Czyli mało, a raczej prawie wcale błonnika, białka, witamin, minerałów, a bardzo, bardzo dużo soli, cukrów, tłuszczy. I to nie tych dobrych, bo pamiętajmy, cukry są bardzo ważne, tylko tych niezbyt zdrowych i cała masa chemii. Tym się to różni od fast foodów, że fast food, taki szybki posiłek, jeśli chcemy, jeśli poszukamy, może być zdrowy, może być przygotowany w taki sposób, że dostarczy nam naprawdę fajnych rzeczy. Ten hamburger, pizza, zapiekanka, możemy to wszystko zrobić tak, żeby było zdrowe, żeby zawierało naprawdę sporo fajnych rzeczy i żeby było wartościowym produktem, nie szkodliwym, tylko prawdziwym jedzeniem, zdrowym jedzeniem. Natomiast junk food, czy śmieciowe jedzenie, junk food fajniej brzmi, to jest coś, co nie daje nam takiego. Jest to coś, co jest dla nas niedobre, coś, co nie niesie za sobą żadnych korzyści, a tylko negatywne rzeczy. Czyli na przykład chipsy, napoje typu cola, Pepsi, zupki błyskawiczne, wszelkiego rodzaju pożywienie, które dostarcza do naszych organizmów składniki, których nie powinniśmy zjadać. Zwłaszcza chodzi tutaj o te niezdrowe tłuszcze, o całą masę chemii, soli i cukru, naprawdę w przerażających niekiedy ilościach. Natomiast nie niesie za sobą nic pozytywnego. To, co powiedziałem przed chwilą, tam nie ma błonnika, białka, węglowodanów tych pozytywnych, dobrych tłuszczy, jakichś witamin, czegokolwiek, co jest nam potrzebne, tylko po prostu prawdziwe śmieci, coś, co nam jest wcale niepotrzebne, coś, co jednak nasz organizm, nasz, nasz mózg lubi, bo to, co tam się znajduje, plus pewne chemiczne dodatki powodują, że to jedzenie naprawdę lubimy, ale Tam po prostu nie ma nic takiego, co powinno do nas trafiać. Władujemy w siebie nie to, co trzeba, całą masę niepotrzebnych kalorii i całą masę rzeczy, które w negatywny sposób odbijają się na naszym zdrowiu. To nie chodzi tylko o to, że zjemy coś, czego nie powinniśmy, nie dostarczymy nic dla naszego ciała. To nie jest obojętne dla nas. To jest coś, to śmieciowe jedzenie, junk food, coś, co jest negatywne, co jest prawdziwym śmieciem. Wiemy, że śmieci nie nadają się do jedzenia i dlatego to określenie, jedzenie, które jest niestety śmieciowe, jest smaczne, nasz organizm je lubi, bo dostarcza nam tego, co chcemy, czyli sól, cukier, tłuszcz, dodatki, ulepszacze, węglowodany i nasz organizm to lubi, tylko niestety jest to dla niego bardzo niezdrowe. Więc następnym razem, kiedy pomyślimy o takim jedzeniu, które jest pustymi kaloriami, które nic nam nie wnosi poza tym, co nie trzeba, przypomnijmy sobie, że to coś złego dla naszego ciała, dla naszego organizmu i powinniśmy się zastanowić, czy czasami nie iść lepiej na tego fast fooda, tylko na mądrego, albo nie pomyśleć, czy w ogóle nie wyeliminować takich rzeczy, bo to są rzeczy, które w naszej diecie raczej nawet sporadycznie nie powinny się pojawiać. Są rzeczy, które naprawdę słodkości, fast foody, które, których zjedzenie raz na jakiś czas nic nam nie zrobi, a jeśli nawet się postaramy, to będzie to coś fajnego i będziemy mogli to wrzucić w naszą dietę bez obawy o nasze zdrowie, o bilans kaloryczny, o witaminy. Ale junk food, to śmieciowe jedzenie, na pewno do tego nie należy. To jest jedzenie, które powinniśmy omijać, na które nie powinniśmy w ogóle zwracać uwagi. Coś, czego nie powinno być. No nie powiem w ogóle dostępnego, no bo co to by była za wolność, ale na którego nie powinniśmy się skusić. Oczywiście da się wszystko, tak jak i fast foody, ten junk food też da się zamienić takim jedzeniem zdrowym, fajnym, no i powinniśmy to robić, no ale nie zawsze nam się chce. Więc zastanów się następnym razem, czy to, co jesz, czy to, co masz zamiar kupić, nie należy właśnie do tej kategorii śmieciowego jedzenia i czy nie lepiej wyrzucić to, no nie wyrzucić, nie kupić tego, a wziąć coś lepszego, zdrowszego i często smaczniejszego. Dziękuję za uwagę, zapraszam do ocenienia, do tego wszystkiego, co było na początku. Do usłyszenia ponownie.